Let, let me do my thing. Let me, let me do my thing. Yeah.
Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnej części przygód z Diablo trzy. W tym tygodniu mamy do zrobienia wyzwanie numer sto jedenaście na serwerach europejskich podczas zmagań ze szczelinami wyzwań. Podczas tej szczeliny będziemy biegali sobie szamanem, który ma dwie części setu nawiedzenie zaunimasy, nieskończoną wędrówkę, idzie pod strzałki, tu ma piranido, armię fetyszów, duchową wędrówkę, mm, żniwa dusz, opętanie. Czas, jaki mamy do pokonania, to jest sześć trzydzieści jeden. E, dobra, zobaczymy, jak to wszystko biega lata, biega lata działa. Przed rozpoczęciem szczeliny wyzwań oczywiście polecimy sobie na zobaczyć, jak to wygląda w starciu z mm, mobkami, jak umiejętności będą się generowały w stosunku do walki z naszymi oponentami. Myślę, że sześć trzydzieści jeden to jest jak najbardziej czas, który jesteśmy w stanie e, przebić, bo nie jest jakiś mm, płaszczący timing, który byłby nie do przebicia. O, teraz zginął, to jeszcze strzałeczka. Tutaj jeszcze armia fetyszów nas wspomaga. Bufujemy się e, żniwem dusz. Dobra, sześć trzydzieści jeden. E, ruszamy, ruszamy do boju. Coś się długo wgrywa.
Pamiętaj, że podążanie inną ścieżką zapewni odmienny rezultat.
Dobra, ruszyliśmy. Bierzemy sobie armię fetyszów. Tu lecimy. Mm, staram się zbierać jakieś większe ekipy, tak jak tutaj.
Gotujmy się na długą walkę!
Piranido, armia fetyszów od razu rozwalana.
Jeszcze trochę czasu.
Lecimy dalej. No, tak na granicy z czasem, więc mega dobrze. Jak najszybciej staram się przemierzać mapkę.
Pora umierać.
Tutaj możemy starać się pokonać.
Nie jestem jeszcze gotów.
O, jeszcze jestem przypadkiem do tyłu. Zobaczymy, czy tu będzie przejście, czy będę mógł się cofnąć. Tak jest, jest przejście, jest elita. Delikatnie się cofniemy. Będzie elita, która wybucha, więc trzeba dać sobie chwilę czasu, A wszyscy w tym momencie eksplodują.
Przeklinaj cię.
dziesięć sekund do przodu, ale dziesięć sekund w stosunku do całej, całej tej szczeliny to nie jest zbyt dobry czas.
Trzeba więcej czasu.
Widzicie, że szybko dziesięć sekund spada na dwie sekundy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Z powrotem jest trzynaście, tutaj pewnie gobliny jest kolejna elita. Więc biegniemy czym prędzej na dół. Tutaj armia fetyszy czekamy. Będziemy teraz przechodzili na kolejny, kolejny poziom. Podzielone to jest strasznie. Dobra, nadrabiamy. Lecimy piramidą, armia fetyszów.
Doskonałe uderzenie.
Lecimy dalej.
Jeszcze trochę czasu.
Nie wiem, czy na dół, czy do góry. Na moich błędach będziecie się uczyli. Ślepy zaułek. Trzeba było jednak lecieć do góry. dziewięć sekund tylko do przodu. Nie jest zbyt dobry czas. cztery sekundy.
Trzeba więcej czasu.
Dobra, biegniemy piramidą. Blokujemy sobie cały czas nasz, nasz, naszego żniwiarza.
Nie jestem jeszcze gotów.
Niby dwadzieścia siedem sekund przebitki czasowej, ale widać, że
Pora umierać. Trzeba więcej czasu.
pora umierać. No, mam nadzieję, że nie my umrzemy tutaj. dwadzieścia sekund do przodu, mało elit.
Jeszcze trochę czasu.
Przemawia, spoko. Sobie
Duchy mi pomagają.
wszystkich mobków pobocznych strzałeczką. Za strzałką możemy sobie ściągać. Dobra. I co to są za lagi? Nieładnie. Dobra, kolejny poziom. Tak można powiedzieć, dwadzieścia siedem sekund przebitki jest w stosunku do czasu, który musimy pokonać, ale widzicie, jak ten... O, szesnaście już. Dzięki temu, wchodząc tutaj na kolejny poziom, trafiłem jeszcze małego lagusia.
Trzeba więcej czasu. Leło cię zło.
Mam nadzieję, że to nie będzie miało wpływu na końcowy rezultat, tylko jakoś się lepiej lub gorzej,
Nie jestem jeszcze gotów.
lepiej a, podrobi. Trafiamy do kosmiczny.
Lecimy dalej. Coś mi ostatnio strasznie laguje gra.
Jeszcze trochę czasu.
Musiał pokombinować, o co w tym chodzi. Dobra, tutaj elitka.
Potrzeba więcej czasu.
Bijemy, bijemy.
Zmieniać się.
Dobra. Dobra, tu już praktycznie jedna, dwie elity i mamy, mamy po szczelinie wyzwań, tylko musimy znaleźć, znaleźć odpowiednią elitkę, która pomoże ci nadrobić czas.
Nie jestem jeszcze gotów. Jeszcze trochę czasu.
Średnio, średnio.
Nie jestem jeszcze gotów.
trzydzieści siedem sekund do przodu, zaraz tego jeszcze miałem mały przestój. O, widzę jakąś elitę na dole, więc następny poziom. Straciłem parę sekund na mm, lagu, który wyskoczył mi podczas ładowania kolejnego poziomu.
Jeszcze trochę czasu.
Mam nadzieję, że
Pora umierać.
um, pięćdziesiąt pięć procent szczeliny dopiero i znowu mi laguje gra.
Trzeba więcej czasu.
No spoko. czterdzieści sekund do końca. Wyładować do
Duchy mi pomagają.
znajdę jakichś przeciwników, którzy dadzą się trafić do wyładowań.
Jeszcze trochę czasu.
I przy samym momencie zabiciu bossa znowu wyskoczył lag. No dobra. Na czas nie patrzymy. Ważne, że ta szczelina została ukończona przed czasem. Małe problemy techniczne z, miejmy nadzieję, tylko internetem. Miałem takie, no powiedzmy, dwa, trzy poważniejsze lagi, które wyskoczyły, ale szczelina ogólnie została ogarnięta i ukończona przed czasem. Mam nadzieję, że dobrze Wam się oglądało, że po moich błędach, które wyskoczyły podczas pokonywania tej szczeliny, będziecie mieli łatwiejszą rozgrywkę. E, przynajmniej będziecie wiedzieli, w którą stronę udać się, by przejść na kolejny etap. Więc dziękuję Wam za obejrzenie kolejnej części z Wyzwań Szczeliny. Zapraszam do oglądania kolejnych części odcinków związanych właśnie z tą, jak na resztę moich filmów. To na tyle dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.